Ja jestem Placex, a ja mam dla was nowe dwa ogłoszenia. 19 październik to nowy sezon w Towerze, więc no trzeba będzie się jeszcze raz logować. Ogółem mówiąc, nowy sezon w grze i też nie będzie tej głupiej nocy, tylko będzie wreszcie znów dzień. No i do tego informacja gdzieś ode mnie 10 subów i nowa seria. Pamiętajcie, jeszcze ten jeden subik i będziecie mieli nową serię na kanale. Nie powiem jaką, bo chcę was zaskoczyć. No więc najpierw dzisiaj zrobimy se płomienną kuźnię i pokonamy kolejnego bossa, aby przejść grę i dotrzeć na te miejsce, gdzie jest waypart villagera. Więc machanie myszką po całym ekranie nie wydaje się dosyć mądre. Czekajcie, niech gra się ładuje, a ja w międzyczasie pójdę może po słuchawki. Nie, ja tu przecież mam już słuchawki. Muszę się dzisiaj sprężyć z odcinkiem. Mówiąc, jest już późno, jak nagrywam teraz. No i muszę się trochę sprężyć, bo czasu nie ma. No, od razu lepiej. Gram się teraz na słuchawkach gamingowych. No więc teraz wy absolutnie nie słyszycie gry, a ja tak. Ale laguje. To jest szczęśliwy serwer. Ja takiego szczęścia poprzednio nie miałem. O, TN się przyda. Ej, ale speedrun tu się... Kurde. Spoko. Ale ile villagerów tutaj trzeba zrobić? Bo już teraz jest trochę ciężko. Jaki ja dźwięk mam w słuchawkach od tych pszczół.
Ten dźwięk jest tak wkurzający od tych psów, jak się one biją. Creeper. Oj. Aha, już wiem, skąd te dźwięki. Jeszcze podwójne obrażenia, naprawdę, ej. Tych zaklętych musi być to więcej. Ja się ich postaram ich rozwalić na większy dystans. O, zbroja najemnika, nowa rzecz. Ogółem mówiąc, zombie nie są zbyt szybkie i można łatwo przed nimi uciec. Ej, ja naprawdę chodzę. Tam naprawdę dało się chodzić tak, żeby uniknąć obrażeń. Żałuję jednak, że wszedłem tu na przygodowym 4, bo ten boss jest znajomy redstone golem. Teraz jest... Nie, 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 nie. Dobra, jest, jest, jest. To akurat przejść. Dobrze, teraz można go bić. Jeszcze walnę sobie grzybka. To się przyda. Dzień dobry. O, to jest nasz stary znajomy to jest mój stary znajomy geomanter. Pamiętajcie, jak są enchanterzy i geomanter, to zawsze najpierw zabijajcie enchantera. Zawsze najpierw zabijajcie enchantera, jak są enchanterzy i geomanter, bo enchanterzy mogą wam geomantera zenchantować i wtedy będzie źle. Le, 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 le. No jest źle. Nie wiem, czy ja serio w nich nie trafiłem? Ja cię moje gacie. Dobrze, że oni strzelają i ich strzał da się uniknąć. Ja stąd spadam. Ja stąd spadam natychmiast. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Czemu ja ich nie zabiłem? Jest, wreszcie. Mogłem się odleczyć.
Dobra, gdzie to jest? Jezus Maria, bo mam tego dość. Błagam, żeby następny etap był blisko. O właśnie, młot grawitacyjny. Czekajcie, omówmy sobie go. On się ogółem mówiąc przyda na bossa. Pijawka i ostrość, no spoko. Ej, to sobie go biorę. On przyciąga wrogów i ma spory obszar, więc może się przydać. Na pewnym obszarze przyciąga wrogów, więc no, może się przydać. Ja stąd spadam. Ale najpierw killujemy zabijamy Geomantera. Widzieliście? On przed chwilą przyciągnął tego. Teraz się moby przy rdzeniach narespiły. I on na pewnym małym obszarze przyciąga te moby. A jak wysadzacie te rdzenie, to nie możecie stać na jego drodze, bo zginiecie najpewniej. O. Wow. Gdzie jest Geomanter? Nędzny dziad jedy. No nie, no serio, jeszcze redstone go tuż przy Geomanterze? Naprawdę? Dobra. O... Nie no kurde, czy on serio nie daje mi... Nie no i teraz nie mogę jeszcze do niego podejść. Kurde, padłem, bo to przez tego Geomantera, muszę go szybko zabić. Dobra, rzucę teraz w niego szybko TNT. Dobra, 3, 2, 1, bum, bum, kaj. Serio, TNT serio mu nic nie robi. Dobra, i teraz szybko tego gościa. Widzicie, on przyciągał. Ale go szybko walę. Na tym zgrzybionku. Do widzenia. Nie, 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 nie. Czy to jest Geomanter? Była... Nie, zombie na szczęście. Uch. Jezus Maria, co tu się odwala? Ja cię. Czemu tu muszą być ci geomanterzy? Nie, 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 nie. Czemu tu musi być tak dużo tych mobów? No ja cię, gdzie ten dziad jest? Nie, on mnie serio widzi z takiego obszaru? No we... Dobra.
Jeszcze tylko jeden, tylko że gdzie ten rdzeń jest? Tutaj trzeba ogółem mówiąc po całej mapie szukać tych rdzeni. Więc ja niewiele poradzę. To jest labirynt z pewnymi czujnikami do uruchomienia, inaczej się nie da przejść dalej. Ogółem mówiąc, dość nudna misja. Czy ja serio tutaj miałem rdzeń podany na tacy i go zapomniałem skorzystać? Do widzenia. Teraz muszę uciec z kuźni i tutaj będzie kolejny boss. Dobra, ewakuuję się stąd jak najszybciej. No jak ja nienawidzę tej mapy. No jak ja jej nienawidzę, no. Ja po prostu tak nienawidzę. Nie, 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 nie. Nie, Creeperus Explodus. Czyli Creeper po łacińsku. Ja cię, gdzie to wyjście jest? Czy ja serio zrespiłem teraz jakąś pułapkę? To muszę na serio jeszcze zrespiłem coś, podczas czego muszę walczyć? Naprawdę? A tam coś jest, dobra. Tam jest kupa jakaś, która mi spawnuje tutaj moby. Gdzie jest niby to wyjście? No. Będę kierować się tym szlakiem, bo patrzcie, te żółte coś to jest wasz checkpoint i przy okazji was kieruję. Gdzie Placuś musi iść, żeby uciec? Wszystko wynika, że tutaj. Do widzenia, ja się nie chcę z wami lać. Ja chcę tylko jak najszybciej przejść tą misję, Jezus Maria! Co tu się dzieje? Geomanci są chytrzy. A właśnie mogą was taki bajzel zamknąć. Więc warto geomanterów po prostu ustrzelić. I po sprawie. Nie, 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 nie. Szybko, szybko, potko, regeneruj się. Może trochę długo to mi zajmie ta misja. Szybko, szybko jest!
Ogółem mówiąc, to on nie zadaje dodatkowych obrażeń wrogom. Ajdź, kurde, pele. No jeszcze tam są zenchantowani, serio? No jak ja ubiję teraz bossa, no. O nie, no nie, no nie, no nie. Zabiję się, zabiję się. Nie no, ja ich po prostu muszę od razu walić fajerwerk. Od razu na nich fajerwerk. Od razu. Żadnego większego. Mi się nie chce z wami bić. O nie, to ten fragment naprawdę. Naprawdę musi być ten głupi fragment, w którym jest ten walony most. Padłem kolejny raz. Jeszcze dwie szanse. I przed nami przepotężny boss. Jeszcze tylko dwie szanse, a przed nami potężny boss. I nie chce mi się po tego chesta iść. Walić was. Siekać i rąbać, walić ich. O. Poczekam, aż mi się potka. Nie, czy to jeszcze nie jest serio boss? Ja cię jeszcze z golemem muszę się walić. Ja cię jeszcze z golemem muszę się bić. No co to jest za misja, no. A grzyba nie mam. Jest dobra. Trochę długo będę go rozwalał. <laughs> Widzicie, jak go rozwalam? To serio świetnie działa. Do widzenia. Nie, tutaj mi nie pokazuje, więc tam nie chcę iść. O, tu już jest boss. Radzę czekać, aż będą odnowione artefakty i wszystko.
I od razu go walcie, bo on się teraz respi. Ja go z grzyba walę teraz. No i kiedy atakuje, odbiegajcie i ogółem mówiąc, kiedy nic nie robi, to go bijcie. Teraz, uwaga, będzie najpewniej żygał. Jak będzie żygać, to odchodźcie na bok gdziekolwiek. Ważne, żeby od niego nie dostawać, bo on dużo bije. Nie, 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 nie. Dobra, spoko. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No czemu? Czemu? Czemu ty mnie bijesz, gościu? Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Padłem. Ostatnia szansa. Najgorsze, jak się zginie. Wtedy tak trzeba iść. To jest najgorsze, co może się stać, jak się zginie. Trzeba żygania unikać. Nie, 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 nie. Dobra. Czemu ty tyle żygasz, baranie? Czemu ten bacan tyle żyga? Dobra, gin gościu, gin gościu. Jest, padł, padł! Zbroja niezłomnego, no spoko zbrojka. Jeszcze tylko te kostki i koniec. Zobacz, a mówmy sobie teraz zbroję niezłomnego. No, o wiele więcej. Przecież przywódca bestii to będę musiał sobie zdjąć. A ogółem mówiąc, taka zbrojka pod zwierzaki. Spoko, sobie ją wezmę. Ją założę. Widzicie, jak kozacko teraz wyglądam? Rdzenie można uruchamiać ile się chce. Nie, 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 żeby teraz nie zginąć, żeby teraz nie zginąć, żeby teraz nie zginąć, bo będzie źle. I dłuższe przytrzyma. Czyli krótsze wystrzeliwuje jeden, a dłuższe trzy, dobra. Na ostatniej szansie przeszliśmy tą misję. Płomienna kuźnia została zniszczona. Machiny wojenne.
No i co? Kolejna misja zrobiona. Myślę, że jeszcze jeden tylko odcinek poradnika i kończymy pierwszą fabułę, a potem kolejne odcinki z pierwszych trzech DLC. Według mnie najlepszych. Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? No i płomienny kołczan. No i patrzcie, co się zmieniło na mapie po pierwsze. To, że jest odblokowana misja Sale Wyniosłego Bloku. Jest pokazana zablokowana misja Obsydianowy Szczyt. Jeszcze nie byłem w koszmarnej krypcie, więc no, zrobię sobie tą misję. A ja się tymczasem z wami żegnam. Pa, pa!